Czasami dostaję od was sygnały, że chcielibyście jakiegoś urozmaicenia. Tak właściwie lepszej okazji na takie jazdy nie będzie, bo właśnie oglądacie mój dwudziesty film. Często jak wam coś opowiadam, to odsyłam was do innych filmów, bo jakieś zagadnienie było już omawiane i nie chcę się powtarzać. W pewnych sytuacjach pewnie działa to na plus, bo nie musicie non-stop wysłuchiwać o tym samym. Z drugiej strony, jeżeli na taki film wpadnie ktoś nowy na kanale, może mieć trochę trudniej, żeby się odnaleźć. Spróbuję więc zadowolić wszystkich naraz, zaczynając nowy cykl poradników. Będę się w nim przede wszystkim skupiał na ciekawych i często zabawnych mechanikach z gry. Więc w tym cyklu nie dostaniecie ode mnie gotowego rozwiązania na build, ale być może zainspiruję was, żebyście stworzyli swój własny. Co z tego wyjdzie, to już wy sami musicie ocenić. Siemanko, z tej strony Volt, a wy zabłądziliście na kanale Nerd Central.
It's like Nerd Central in here.
Na pewno każdy z was kojarzy walkę na łodzi w drodze do kuźni Gryma w pierwszym akcie. Można ją załatwić pokojowo, co w takim wypadku jak przejazd na honorze mocno bym polecał. Głównie z tego powodu, że wrogowie podczas tej walki wykorzystają każdą okazję, żeby zepchnąć członków waszej drużyny w otchłań, co na honorze może się wydawać zbyt dużym ryzykiem. Jeżeli jednak chcecie sobie bezproblemowo poradzić z tą walką, to dobrze jest mieć w drużynie jakiegoś przeszkadzacza, jak na przykład mój Bard.
And that's it.
Opowiadam wam o tym nie bez powodu, bo jeżeli jakoś przeżyjecie tę walkę, to w skrzynce na łodzi znajdziecie takie cudeńko. Niewinny młocio, który został zakwalifikowany przez twórców tylko jako nietypowy. Sęk w tym, że gdyby mnie ktoś spytał o zdanie, czego nikt nigdy nie robi, zakwalifikowałbym go co najmniej jako zajebisty. Pewnie zdążyliście już zobaczyć, że po wykonaniu trafienia krytycznego uderzenie impulsowe będzie próbowało powalić wszystkich wrogów w pobliżu. Powtórzę. Wszystkich wrogów w pobliżu. Trafienia krytyczne omówiliśmy już chyba do pożygu, więc myślę, że nie muszę was do nich przekonywać. Jeżeli chodzi o powalenie, zahaczyliśmy o nie przy omawianiu pogłosu. Tylko tam temat był o wiele mniej zabawny, bo obejmował jednego wroga, a nie wszystkich wokół. Dla przypomnienia, powaleni przeciwnicy będą musieli zużyć połowę swoich punktów ruchu, żeby się podnieść, co czasami będzie owocowało tym, że kompletnie pominą swoją kolej. Tak samo jak stary wypiert Myrkula w mojej kampanii solo na honorze. Poza tym testy ataku przeciwko powalonym wrogom będą ułatwione. Więc nie dość, że w ten sposób skomplikujecie ich życie, to symultanicznie ułatwicie je dla reszty członków waszej drużyny. Powalenie ma jeszcze inne śmieszne zastosowania, bo na przykład powalonym przeciwnikom automatycznie przerywa się koncentracja na zaklęciu. Albo latające gule przywołane przez nekromaga mają czadową akcję klasową, która działa tylko na nieprzytomnych, śpiących albo powalonych wrogów. Sposobów na utylizację tego statusu jest w i jeszcze trochę, trzeba tylko lekko ruszyć łepetyną.
Do you know what I am saying?
W drugim rozdziale podpowiem wam, jak sprawić, żeby grupowe powalenie aktywowało się najczęściej, jak to tylko możliwe. A w międzyczasie nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił dla was małej kompilacji. Tak jak już uzgodniliśmy, żeby masowe powalenie w ogóle doszło do skutku, musicie strzelić krytykiem przeciwnikowi w japę. Najłatwiejszy sposób na to to oczywiście paraliż, który zapewnia stuprocentową szansę na trafienie krytyczne. Jednak w tym wypadku to nie jest moja ulubiona taktyka, bo paraliż trochę kłóci się z koncepcją młota. W sensie, że powalacie wrogów młotem, żeby potencjalnie stracili kolej, więc jak już są sparaliżowani i tak ją tracą, to powalenie wydaje się zbędne. Podczas swojego przejazdu upewniłem się więc, żeby fighter, który miał ten młotek, trafiał krytycznie niezależnie od zaklęć. Podstawą jest oczywiście eliksir złośliwości. Do tego dorzuciłem hełm Sarewoka, strzelca wyborowego i ryzykowny pierścień. Mój fighter był dwunastolevelowym czempionem, ale build pod ten młocio równie dobrze mógłby zakładać multiclass. Wrócimy do tego tematu za chwilę. W podsumowaniu wasza postać będzie spełniać warunek trafienia krytycznego, kiedy na kościach wypadnie jej od szesnastu w górę. Więc według tabelki z B G trzy Wiki będziecie mieli ponad osiemdziesiąt dwa procent na krytyka.
You'll never know when or how I'm gonna strike.
You best understand one thing. I will be ready.
Przy omawianiu tego wszystkiego wpadła mi do głowy nie najgłupsza porada dla nowych graczy. Obserwujcie swoich wrogów. Jeżeli któraś z mechanik, której używają przeciwnicy, jest wkurzająca, nie daje wam przejść dalej albo po prostu wydaje się użyteczna, świetnym pomysłem byłoby wykorzystanie tej mechaniki przeciwko nim samym. Podawałem wcześniej przykład Ketrika padającego na cycę przez pogłos. Była w tym duża doza gorzkiej ironii, bo Ketrik jest przeciwnikiem, który sam świetnie utylizuje powalenie. Robi to dzięki swojej tarczy, ale musi na to zużyć reakcję, więc uważajcie, kto z waszej drużyny zaatakuje go jako pierwszy. Przykładowo, jeżeli najpierw zaatakujecie go łotrzykiem, Ketrik spróbuje go powalić. Jeżeli mu się uda, łotrzyk padnie na cycę i nie będzie mógł dokończyć tury, czyli na przykład zużyć akcji dodatkowej. Szkoda, ale niewielka. Gdybyście jednak jako pierwszego posłali wojownika, mógłby zostać powalony, zanim zdąży wykorzystać wszystkie swoje ataki, co byłoby o wiele bardziej irytujące niż ta sama akcja z łotrzykiem. Na szczęście powalenie aplikowane przez młotek nie jest zależne od reakcji, więc będziecie nim strzelać więcej niż raz na turę. Mam nadzieję, że będziecie się z tą informacją świetnie bawić. I skoro o waszej zabawie mowa, chciałbym dodać najistotniejszą rzecz dla tego cyklu poradników. Nie musicie tego robić dokładnie tak jak ja. Nawet zachęcałbym, żebyście spróbowali wykorzystać ten młotek inaczej. Dla przykładu multiclass czempiona z heksem byłby zajebisty. Obrażenia i testy ataku skalowałaby wtedy charyzma, a nie siła, więc taki build świetnie by się nadawał dla głównej postaci. Albo moglibyście pójść w stronę paladyna, więc powalenie plus boskie ugodzenie. Chyba zapomniałem o tym wspomnieć, ale uderzenie impulsowe też się aktywuje, jak ubijecie jakiegoś przeciwnika. A z boskim ugodzeniem znacznie zwiększycie na to swoje szanse. Myślę, że sposobów na utylizację tej mechaniki jest dużo, więc mam nadzieję, że jak coś wymyślicie, to dacie znać reszcie w komentarzach.
No może niech się pośmieje Rafael w takim razie. dziewięćdziesiąt procent mam to nie najgorzej.
O, no to elegancko. <laughs> Nie wierzę, że to na niego działa po prostu. To jest kurwa tak komiczne.
No.
<laughs> Jeszcze jak on się śmieje.
Tak, tak. Cały ten film moim zdaniem byłby niekompletny, gdybym nie wspomniał, jak powalenie mogą zutylizować spellcasterzy. Zrobią to oczywiście nie za pomocą młota, tylko dzięki zaklęciu ohydny śmiech Taszy. Powiem to od razu, mimo że nie będzie to najpopularniejsza opinia. Moim zdaniem ohydny śmiech Taszy to jedno z najlepszych zaklęć w grze.
I'm just saying. Look, if you're gonna take the piss out of it, just saying.
Normalnie staram się nie używać tego typu kwantyfikatorów, bo w er pe gach coś może być najlepsze, ale tylko w odniesieniu do pewnych sytuacji. Raczej nie ma tak, że coś jest najlepsze i koniec. Ale ze śmiechem Taszy bym się zastanowił, bo po pierwsze jest ekstremalnie szybko dostępny. Po drugie jest w stanie pozbawić tury najcięższych wrogów, często takich, na których nie działa paraliż albo hipnoza. Po trzecie i chyba najważniejsze, zużywa tylko komórkę czaru pierwszego poziomu. Oznacza to tyle, że na późniejszych etapach będziecie mogli strzelać tym jak popcorn z garnka. Ten podpunkt sprawia, że śmiech Taszy moim zdaniem bije na ryj takie zaklęcia jak zniewalający taniec Ottona albo kąśliwy wzrok.
Zapraszam do dyskusji.
Oczywiście, żeby mieć jak największe szanse na powodzenie zaklęcia, użyjcie magicznej błyskotliwości albo kamienia rezonansowego. Obydwa tematy na bank pojawią się w tym cyklu, więc na ten moment ich nie rozwijam. Na koniec chciałbym wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, która zadziwiająco pasuje do tego odcinka. Czy jest waszym zdaniem coś, co łączy niewinne młotki i ohydny śmiech Taszy? Otóż jest. Chodzi mi o młotek, który można zlutować z klauna śliniaka. Działa całkiem podobnie jak ten, który omawialiśmy wcześniej, tylko zamiast fizycznego powalenia nakłada ohydny śmiech Taszy. Co prawda w opisie możecie przeczytać, że wasza postać też będzie mogła paść na cycy ze śmiechu, ale jest na to sposób. Wystarczy użyć zestawu do malowania twarzy, który sprzedaje mumia w cyrku Dni Ostatnich. Dzięki temu będziecie na śmiech Taszy całkowicie niewrażliwi, a wasza postać będzie wyglądała w ten sposób. Powiem tak, ja na bank wypróbuję kiedyś przejazd przez trzeci akt ze śmiesznym młotem i w makijażu klauna. Może podczas przejazdu live, który chciałbym zacząć w przyszłym tygodniu? I skoro o tym mowa, na kanale pojawiła się ankieta z pytaniem, w które dni chcielibyście razem pograć, więc nie zapomnijcie zagłosować. Dajcie mi znać, co sądzicie o nowym cyklu. Koniecznie też napiszcie, która z mechanik waszym zdaniem zasługiwałaby, żeby zostać tutaj omówiona. Klasycznie będę też bardzo wdzięczny za wszystkie lajki i podbicia, ale niezależnie od stopnia waszego zaangażowania doceniam każdego i każdą z was. W międzyczasie muszę lecieć dupnąć kogoś śmiesznym młociem, więc widzimy się w przyszłym tygodniu na live'ie.
I teraz, kurde, kolego drogi. Kurna się wy... Na czym ja się wypieprzyłem?
<laughs> To było w chuj zabawne.
Ja pierdzielę, co to, co tu się rozlało, kurwa?
<laughs>
<laughs> Ja się na krwi poślizgnąłem?
Bo te... Nie, bo ten pet, kurde, <laughs> szczękościsk czy... Kurwa.
<laughs> Co on kurwa zrobił, ty?
On wali...
<laughs>
<laughs> Wali... On wali promieniem mrozu, stary. Zamroził krew.